Hejka, dzisiaj będzie mały trade recap. Właśnie otworzyła się giełda minutę temu. Więc ja w tym momencie poszukam trade'ów jakichś. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Postaram się dla Was to wszystko nagrać i zobaczymy, jak dzisiejszy dzień minie. Hejka. Hejka, witam Was 8 minut później. Jestem już po trade'zie. Grałem longa na NAS 100, na Nasdaqu. Był to wygrywający trade. Całkiem fajnie poszło. Za chwilę Wam podeślę timelapsa z całego procesu, jaki z nagrania z ekranu z trade'u. I co? Dzięki, to tyle. Taki trade recap dzisiaj. Naprawdę króciutki, szybki trade, bo to był one minute time frame. Udało się. Jestem zadowolony. Co? Dzięki. Tu już widać całego trade'a. Pozycję otworzyłem o 15:35, zamknąłem o 15:39, więc cenie zajęło tylko 4 minuty, aby dojść do take profitu. Risk to reward to było 2,53, więc obejrzyjcie sobie, jak minął ten cały trade, a już się z wami żegnam. Siema.